Hej.
No hej.
Siema.
Ej, kto będzie jadł tą jajecznicę, bo nie wiem, ile tych jajek mam rozbić.
Mateusz, Oliwia już wstała.
Zalałeś mi kawkę? Hej.
Papka jak nic.
Nie papka, tylko kawkę. Oliwia sobie życzy.
Jeden taki.
To dla mnie?
No.
Dobra, to ja poczekam na twoją papkę.
Idziemy gdzieś pogadać?
Tak, czekaj, wyrzucę to.
Nie jest to najgorsze.
A to nie dla Oliwii miała być ta papka?
Dobra, czas chyba spróbować twoją papkę.
Yy, Romantyczne śniadanie.
Może nie. Dziękuję bardzo.
Wygląda na to, że jajecznica miała być na Oliwię, <laughs> a jednak jest na maśle.
No, że co się stało, że sam spałeś?
A z kim miałem spać?
No, z twoją.
Ja nie jestem w parze z Oliwią.
Mhm.
To byliśmy na randce i jakby było przeparowywanie, no to byłbym pewnie z Oliwią w parze. W sensie, tak myślę.
Maciej mi podpadł właśnie.
Teraz?
Tak.
Mhm.
A nie?
Nicole powiedziała, że ma słodką tajemnicę, że ma czymś zajętą głowę, ale nie powie czym. Nie wiem, czy nie Mateuszem.
To niech ma. A niech ma.
Ależ proszę, proszę, nie zjem panu. Nicole na pewno jest do twarzy w golfie.
A robił ci śniadanie?
Nie. Nie, nawet się nie przywitał. Duchem jestem dziś.
Co ty gadasz?
No tak. Nagle z rana stałam się niewidzialna.
Pocieszę cię, Oliwia. Ja tu tak mam zawsze. <laughs>
Jak tam pierwsza noc w willi, dziewczyna?
Szczerze mi się mega podobało. W sumie po dzisiaj w sumie miałam tylko rozmowę y, z Mateuszem. W ogóle mega zdziwiłam.
A właśnie, Bo, bo wy się znacie, tak?
W sensie znamy się, nie znamy, że tak powiem.
Aha.
Ja w ogóle jak tu weszłam, ja byłam w szoku, jak go zobaczyłam. On też w ogóle chyba y, też był w szoku. Może tak musiało być, że się znowu znaleźliśmy.
A jak u ciebie, Oliwia, ogólnie, bo wczoraj po tej randce z Mateuszem tak byłaś, wiesz, super pozytywnie nastawiona i jak dzisiaj jest?
Wczoraj sobie pogadaliśmy na noc, jak byłam tam u niego w łóżku, no to mówił, że ze wszystkich dziewczyn ja.
Yy, a że Nikolę trochę znam, jest ładna, ale zobaczymy, ja się na Oliwii skupię.
Trochę bardziej się skup, bo...
No i wiem, no choć, wiesz...
Śniadanie, co to wow. Wow.
Co?
Ale ja stary
A, bo ty nie zrobiłeś Oliwii, tak?
Znaczy nie, ogólnie nie widziałeś jej, była dla ciebie cieniem. Nie widziałeś jej.
Co ty gadasz, tak?
Tak, tak, bo ty pancake'i Nikoli robiłeś.
No tak ona twierdzi.
Ale masz, ale masz start, stary.
Wczoraj mówiłeś, że jesteś w stanie ją porwać, to w ten sposób to może być ci ciężko.
Po porannym śniadaniu mała burza wynikła. Pojawiły się czarne chmury nade mną.
Potrzebuję jakiegoś tam takiego, żeby, żeby coś widać, żeby, zainteresowania, nie?
Takie małe gesty.
I ona ma wrażenie.
No jakby dla mnie pocałunek też dużo znaczy, w sensie dużo znaczy, no pokazuje jednak coś, nie? A nie tak, że ja chodzę i każdą całuję.
No to ci, że nie, Oliwia myślę, że tutaj z nami wszystkimi ten.
Oprócz Jarka to z wszystkimi się całowała. Więc lepiej zacznij robić śniadanie, a przestań się całować.
No właśnie.
Dobra, to ja chcę ci coś zapytać, Adriana.
Mm.
Jak ogólnie się czujesz w stosunku do Emi? Tak szczerze, nie?
Poznajemy.
Bądź szczery.
No jestem, poznajemy się, gadaliśmy tu o jakichś pierdołach takich życiowych. No. Nadal mam jakiś dystans do tego całowania, takiego, wiesz, z uczuciem.
Mm.
Ale próbuję się przekonać w jej stronę. Chcę jej dać szansę, nie wiem, czy to skruszy się coś we mnie, czy nie, ale...
No to tak mi, no to czyli nasza przyjaźń taka prawdziwa nie była f***, nie?
Nasza?
No tak. Bo jak poświęcisz to dla kogoś, dla kogo nie masz motyli, ani nie masz jakiegoś pociągu, no to co mi tu mówi o naszej przyjaźni?
No ale wiesz, no ona strasznie mnie zabiegała.
No ale to nie chodzi o to, ja mówię teraz o tobie, no. O twoim podejściu i zachowaniu, nie?
No ja cię rozumiem, no ale <clears throat> co mam zrobić? Wybiec?
No, no mówię cały czas, że w sumie ci się tak nie podoba wizualnie i w ogóle, nie?
Ale nadal tak mówię.
No.
Przecież ja nie mówię, że już zaakceptowałem to, co mi się w niej nie podoba.
no to, to czyli nasza przyjaźń to było chuj tak naprawdę, nie? No bo...
Nie, ja tak nie uważam.
no, no tak, no bo jeżeli... No, no, nawet kogoś przyjacielem i wyrywasz dupę, z którą on był, która nawet ci się nie podoba, no to to jest coś totalne...
Nie jest, że mi się nie podoba, no to nie, podobać mi się podoba, zwłaszcza z charakteru mi się podoba.
Mhm.
I bardzo dużo robi w stosunku do mnie.
Mhm.
ale nie mam tak, że moje serce się raduje.
No nie wiem,
Tylko ja też na przykład wychodzę z założenia, ja na przykład jakbym tutaj nie miał, e, nie mógłbym zbudować z kimś relacji, to ja bym na siłę nie, nie budował jej, nie?
No.
Jeżeli coś czujesz, chociaż w odrobinę, to, to spróbuj, no pewnie. A jeżeli nie, no to też nie ma co dziewczyny robić wody z mózgu, nie?
No nie wiem, kto tu komu robi wodę z mózgu.
Dostałam buziaka w czółko dzisiaj rano. No, ale tak, no fajnie, fajnie.
Jaka szczęśliwa, aż miło patrzeć.
No, Jezu, w końcu mnie coś dobrego spotyka, to no po prostu. Adrian jest takim chłopakiem, którego naprawdę ja bym chciała mieć w swoim życiu.
Ratować kruszącą się przyjaźń z Danem? Iść w stronę Emi? Hmm, a może jednak trzecia droga?
Ty, no musisz mi coś o sobie więcej opowiedzieć, bo tylko wiem o tobie, że w tenisa grasz i w Warszawie mieszkasz i studiujesz.
Co u faceta szukasz? Takie green flag, red flag, co, co, wszystko co tam związane z facetem.
U mnie to bardziej zależy z vibe'em. Ja po prostu muszę z kimś vibe'ować tak naprawdę.
No.
E, wiadomo, mam tam jakiś swój typ urody, ale jednak charakter dla mnie...
Egzotyczna? Tak jak ty?
<laughs> Nie, ale jednak charakter przeważa.
<laughs> Okej. Dla chłopaka robisz dużo, czy nie na przykład?
Uważam, że jak mi zależy, to tak.
Aha, jak ci zależy.
Mhm.
Lubisz się dostosowywać do chłopaka, czy bardziej ten chłopak do ciebie musiałby się dostosować? Czy to też zależy od tego, jak bardzo kochasz na przykład?
Mm. Jak mi coś nie pasuje, to ja mówię wprost, co mi nie pasuje, e, ale też nie jestem taka, żeby zmieniać kogoś. Po prostu jakby, no, ja też nie chciałabym, wiesz, żeby ktoś zmieniał mnie.
Mhm. No, czyli raczej chcesz się z facetem dogadać, pójść na jakiś kompromis, a jak to się mówi w prawie koncyliacyjnie, dojść do rozwiązania, czyli ugodowo bardzo.
Tak. Tak. Tak.
Okej. Jestem teraz w parze w Emi. Troszeczkę się boję tej relacji, dlatego rozmawiam z tobą, bo też chciałbym cię poznać, bo atrakcyjną jesteś dziewczyną, na pewno jest coś takiego nowego w tobie i coś jest takiego interesującego, co na pewno chciałbym odkrywać. Jest coś w niej, co mnie interesuje, na pewno ta uroda jest taka inna dla mnie. No i też widzę, że jest podobnym charakterem, bo jest też uśmiechnięta, wesoła, lubi robić spontaniczne rzeczy.
No to...
Zaczynać mam? Robiłeś śniadanko dla nowej Islanderki. O mnie nie pomyślałeś nawet przez chwilę, żebyś chociaż przywitać ze mną.
W sensie, no nie witałem się z nikim praktycznie, no to...
Nic. No ale wiesz, z nikim to z nikim, no ale jak idziesz w czyjąś stronę, to chyba tak chcesz nawet się z kimś przywitać.
No jakbyśmy leżeli razem w łóżku, to byś nawet rannego buziaka dostała, a tu...
No tak, a tak dostałam zimny prysznic z rana.
No, wa...
Ja czułam się serio zażenowana. Będę go teraz trochę obserwować, będę troszeczkę ostrożniejsza po tym poranku.
Coś mogę powiedzieć, no z Emi jest fajnie, tylko że tam jest też dużo historii, tylko nie mam uczucia.
A jednak uczucia nie masz?
Nie mam uczucia takiego w sobie, że kuźwa wiesz. To jest to.
Może po prostu chcesz spokoju, a tu tam się dużo rzeczy wydarzyło.
Tak, może coś takiego, może rzeczywiście potrzebuję jakiejś no, nowości, jakiejś białej, takiej, wiesz, nowego rozdziału, nie? A nie gdzieś, gdzie jest jakaś historia. No na pewno z Nicole jest y, czysta biała kartka. Na pewno byłoby mi łatwiej pozwolić się otworzyć. Nie chcę kogoś ranić, grać na uczuciu, bo się siebie nie oszukam. Niektórzy mnie może źle interpretują, ale naprawdę serce mam dobre. Serce mam dobre i jestem otwarty.
Może się przekonam.
Słuchaj, no wiesz, no why not? Fajnie mi się z tobą gada i jest jakiś spoko flow.
Mi z tobą też.
Jeżeli jestem też w twoim typie, no to tym bardziej lepiej, bo łatwiej będzie nam nawiązać relację.
No jesteś.
Ale no...
<laughs> Już nie musisz się tłumaczyć, ja już wszystko wiem.
No, wiesz jak jest, no.
No. Byłam szczerze mega zdziwiona, bo ja byłam przekonana, że on i Emi są tak już razem, bo właśnie Emi też go zachwalała i tak dalej, a tu się okazało troszkę inaczej.
Nagle wzięło i zawajbowało.
To jest tak przymila do mnie.
Ja.
No właśnie widzę, widzę.
Adi, a ciebie vibe Nicole uspokoił?
No charakter tutaj jest, ja nie wiem, no bardzo podobny, jak nie taki sam. Jest coś w niej, co mnie interesuje. Na pewno ta uroda jest taka inna dla mnie i jej otwartość, a taka oryginalność trochę też po prostu jakby jakaś okładka jakiegoś magazynu, który jest dla ciebie jakąś powiewem świeżości, nowości. Emi to jest super dziewczyna, z którą mi się super spędza czas i każda chwila z nią to jest pozytywna energia we mnie i dużo uśmiechu na twarzy. Nie chcę w nic grać, nie chcę kogoś oszukiwać, więc no mówię.